W tej krótkiej prezentacji przedstawimy, czym się zajmujemy w prosklepy kropka p l. Możemy przenieść user experience klientów korzystających z Państwa sklepu internetowego na wyższy poziom. Uzyskamy to dzięki dwóm znaczącym zmianom w funkcjonowaniu sklepu. Po pierwsze, dzięki zastosowaniu najnowszych technologii przy projektowaniu stron internetowych, takich jak React, oraz całkowitemu odseparowaniu backendu sklepu od frontendu, Państwa sklep będzie ładować się ultra szybko. Przechodzenie między stronami lub oczekiwanie na wynik wyszukiwania skróci się z sekund do milisekund. Po drugie, wdrożymy Single Page Application, co znaczy, że klient przechodząc między stronami sklepu nigdy nie przeładuje całej strony. Daje to porównywalne odczucie jak korzystanie z aplikacji na telefonie komórkowym. Jednak w przeciwieństwie do standardowej aplikacji mobilnej bez konieczności ściągnięcia i instalacji aplikacji. Nie jest to możliwe w tradycyjnych sklepach internetowych. Dodatkowo dzięki zaimplementowaniu wytycznych odnośnie Progressive Web App Państwa strona będzie znacznie szybciej działać przy słabym zasięgu internetu. Jak widać na filmie, po zablokowaniu połączenia z internetem sklep nie przestaje działać, dopóki klient nie kliknie we wcześniej nieodwiedzoną stronę. Wszystkie technologie, z których korzystamy w prosklepy kropka p l, umożliwiają uzyskanie wyników na poziomie dziewięćdziesięciu punktów i więcej w teście PageSpeed Insights od Google, a to pozytywnie wpłynie na pozycję strony w wyszukiwarkach. W jaki sposób możemy przyspieszyć Państwa sklep? Przyspieszenie składa się z dwóch etapów. Zaczniemy od zakodowania obecnej grafiki sklepu całkowicie od zera w technologii React jako Single Page Application. Następnie przystąpimy do integracji nowo zakodowanej grafiki z obecnym sklepem. Polega to na zainstalowaniu na Państwa serwerze dodatkowego oprogramowania, tak zwanego A P I lub wykorzystanie gotowego A P I, jeśli jest tylko taka możliwość. Dzięki integracji pobierzemy i będziemy aktualizować produkty, kategorie, strony opisowe oraz wszystkie inne niezbędne informacje do prawidłowego działania sklepu. Dane klientów nie będą zapisywane po stronie frontendu sklepu, będą one bezpośrednio przekazywane do backendu przez A P I. Możemy też założyć dla Państwa całkiem nowy sklep internetowy w oparciu o oprogramowanie takie jak PrestShop, Magento, WooCommerce lub w oparciu o usługi udostępniania sklepu internetowego w modelu S A A S, jeśli dostawca tych usług udostępnia odpowiednie A P I. Zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą na stronie prosklepy kropka p l.